Czy przyjmiemy, że zginęło pięćdziesiąt tysięcy cywilów, czy sto pięćdziesiąt tysięcy, to i tak pokazuje to ogrom bestialstwa niemieckiego, tak? Ogrom y, y, poczynań, y, zbrodniczych poczynań <laughs> reżimu niemieckiego. Y, oczywiście powstanie trwało sześćdziesiąt trzy dni. Bardzo długo. Można powiedzieć, powstańcy bronili się w warunkach beznadziejnych. To powstanie trwało o wiele dłużej, aniżeli przypuszczano. Plany były takie, że powstanie potrwa kilka dni, po czym zostanie przysłana pomoc. Między innymi e, brygada spadochronowa generała Sosabowskiego miała zostać zrzucona tutaj do Polski, udzielić wsparcia powstaniu. Mieliśmy zostać zaopatrzeni w broń, w potrzebny sprzęt. To wszystko nie nastąpiło. Powstańcy bronili się w zasadzie tylko i wyłącznie własnymi siłami. Około dwudziestu tysięcy to są straty Armii Krajowej. Szacuje się sto pięćdziesiąt do dwustu tysięcy ofiar w ludności cywilnej. To jest, to jest ogrom, takie hasło, nadludzkiej poddani próbie. I tytuł jednej z książek bardzo dobrze pokazuje, w jakiej sytuacji znalazła się ludność cywilna.